Rodzina ekscelencji emigrowała następnie do Niemiec. Ile ksiądz biskup miał wówczas lat? Gdy osiedliliśmy się w Niemczech, miałem dwanaście i pół roku. Gdy wyjeżdżaliśmy do Niemiec, ojciec Pawlowskis pobłogosławił nas i wypowiedział następujące słowa, których nigdy nie zapomnę. Gdy pojedziecie do Niemiec, bądźcie ostrożni. Istnieją kościoły, w których Komunia Święta udzielana jest na rękę. Gdy to usłyszeliśmy, spojrzeliśmy na siebie, a moi rodzice spontanicznie powiedzieli: okropne. Naprawdę nie mogliśmy sobie wyobrazić, jak można było wziąć do ręki najświętszą świętość żywego Boga. Było to dla mnie nie do pomyślenia. Ksiądz dodał: proszę, nie chodźcie do tych kościołów. A my obiecaliśmy, że zrobimy tak, jak nam powiedział. Co się stało, gdy przyjechaliście do Niemiec? Gdy przyjechaliśmy do Niemiec, do małego katolickiego miasta w południowo-wschodniej części kraju, były tam trzy kościoły. Poszliśmy do pierwszego kościoła i nie przystąpiliśmy do Komunii Świętej, ponieważ właśnie odbyliśmy długą podróż. Musieliśmy się przygotować do komunii poprzez spowiedź. W Estonii praktykowaliśmy zwyczaj przystępowania do spowiedzi każdego miesiąca, nawet jeśli nie popadliśmy w grzech śmiertelny, ponieważ czuliśmy, iż comiesięczna spowiedź jest niezbędna, by móc w sposób godny przyjmować Komunię Świętą. Zatem w pierwszą niedzielę po naszym przyjeździe do Niemiec nie przystąpiliśmy do Komunii Świętej i mogliśmy obserwować scenę jej udzielania. Był to dla nas okropny widok. Niemal wszyscy ludzie przyjmowali Komunię Świętą na rękę i była ona udzielana szybko, a ludzie stali w kolejce jak w barze szybkiej obsługi. Który to był rok?
Był koniec roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego. Gdy wróciliśmy do domu po mszy, powiedziałem mojej matce: och, mamo, dzisiejsza msza przypominała rozdawanie cukierków w szkole. Przypomniałem sobie bowiem sytuację, gdy raz w szkole dostaliśmy cukierki. Staliśmy wtedy w kolejce i kładziono nam cukierek na rękę. I dlatego właśnie dokonałem takiego porównania. Moja matka powiedziała: już nigdy nie pójdziemy do tego kościoła. Następnej niedzieli w kolejnym kościele było tak samo, jak w pierwszym, a i w trzecim kościele sytuacja była taka sama. Gdy wróciliśmy do domu, moja matka była bardzo smutna. Spojrzała na nas, rozpłakała się i powiedziała: ach, moje dzieci, nie rozumiem, nie mogę zrozumieć, jak ludzie mogą tak traktować naszego Pana. Jak ludzie są zdolni traktować naszego Pana w taki sposób. To doświadczenie zmotywowało mnie do napisania książki Dominus Est o Komunii Świętej. Owa bolesna, niezapomniana sytuacja, gdy przyjechaliśmy do Niemiec, a moja matka płakała nad zjawiskiem rozdawania Komunii Świętej na rękę.